Jedną z opcji spędzenia dnia w Nassau jest odwiedzenie pobliskiej Paradise Island. Tutaj wyspy połączonej mostem Sydneya Poitier z centrum Nassau. Na wyspę można się dostać na dwa sposoby. Można wziąć prom tutaj z tego miejsca, w którym się znajduje, za siedem dolarów, albo można właśnie uderzyć z laczka i przejść przez most. To jest około dwa i pół kilometra. Ja zrobiłem to i tak, i tak, i oto jak to się prezentuje. Człowiek.
Hi guys, what are you guys doing for fun today?
Hello. Right on.
You got your camera.
Yep.
Let's go take some pictures.
Co tu się nie dzieje? Lepiej się trzeba trzymać za portfel.
What's up, guys? Boat tours today?
<laughs> Business is business. Oczy. No dobra. Może dopłyniemy na tą Paradise Island. Zaraz zobaczymy, się przebijemy tutaj przez tłum naganiaczy. Czekamy na prom. Tematem przewodnim tutejszej akcji na, na tym nadbrzeżu wydaje się być e, łapta się za portfele. I to y, dotyczy się tak kupujących, jak i zwiedzających. No, totalny młyn. Generalnie, jak chyba każda tutaj portowa mieścina, szczególnie tutaj na wybrzeżu, to jest naprawdę wszystko takie tutaj szemrane towarzystwo. No każdy orze jak może. Tutaj wszyscy, nie wiem, czy jakiś gosek z papugami był, ale się zmył. W każdym razie, no, naganiacze jakiś tutaj handlują wszyscy wszystkim <clears throat> jakimiś od timeshare do, do, do muszelek przez, przez zdjęcie z papugą. No i wszystkie inne tutaj atrakcje i używki. Dużo krzyku jakichś dziwnych gości, pewnie wszyscy są tutaj lekko wczorajsi albo na czymś, <laughs> nawet nie chcę wiedzieć. W każdym razie my się wybieramy taką łódeczką na tak zwaną, tak zwaną Paradise Island, wyspę tutaj połączoną mostem, na której jest najsłynniejszy tutaj resort, czyli Atlantis, rzekomo w którym mieszkał przez jakiś tam czas Michael Jackson. Ze wszystkich zaparkowanych tutaj łódek, ta, która tutaj przybywa do brzegu, wygląda najgorzej, także zakładam, że to jest prom na Paradise Island. Zaraz zobaczymy, czy mam rację.
Jesteśmy na promie. No, miałem rację, że to był ten prom, który, <laughs> który tutaj przypłynął. W każdym razie działa to tak, że oczywiście nie ma żadnego, jak zwykle tutaj, rozkładu jazdy. Prom przypływa, czeka, aż się nazbiera wystarczająca ilość ludzi i pływa. Także trzeba się uzbroić w cierpliwość, ale w końcu jesteśmy na Karaibach i cierpliwość to tu jest po prostu tematem głównym tego pobytu. No, a trzeba się wyluzować, zrelaksować i po prostu myśleć o niebieskich migdałach. Utopia of the Seas, no nie wiem, żebym wsiadł. Co za nazwa. Odstraszająca. No ale nie wszyscy się muszą orientować. Chyba o to tu chodzi.
Gdyby ktoś wybrał sobie opcję pieszą, to przejście dwóch i pół kilometra dzielących centrum Nassau od Paradise Island nie należy do najprzyjemniejszych, ale jest to przygoda sama w sobie. Tutaj nie tylko można zobaczyć prawdziwe oblicze Nassau, ale wstąpić do słynnej na całe Bahamy Rum Cake Factory, która jest po drodze, i zaopatrzyć się w przepyszną, mocno nasączoną rumem babkę piaskową. Dodatkowo z mostu można sobie zrobić najlepsze zdjęcia kompleksu Atlantis, który widoczny jest tam jak na dłoni.
Wyspy Bahama to siedemset wysp, ale tylko dwie z nich, New Providence i Paradise Island, są połączone mostem. Most ten nosi nazwę Sidney Poitier. Sidney Poitier był jednym z najbardziej znanych mieszkańców Wysp Bahama w historii. Zasłynął z, te, z tego, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku zdobył Oscara jako pierwszy czarnoskóry aktor i potem był ambasadorem dosłownie nie tylko kultury i sztuki Wysp Bahama, ale także ambasadorem Wysp Bahama do Japonii czy do UNESCO. Bardzo kolorowa postać, był nominowany, zdobył Oscara, był nominowany do Grammys, był muzykiem, był nominowany też do, do Grammys, do Emmys. Także nic dziwnego, że ten jeden, jedyny most łączący dwie wyspy na wyspach Bahama nosi właśnie jego imię.
Co ciekawe, Sidney Poitier nie urodził się na Wyspach Bahama, urodził się w Miami. Mieszkał tu oczywiście na Wyspach Bahama całe życie, ale kiedy jego mama była w ciąży, no i podczas wizyty u swoich krewnych w Miami, no tam przyszedł na świat Sidney Poitier. Jednocześnie jako mieszkaniec, stały mieszkaniec Wyspy Bahama, Sidney Poitier miał tutaj bardzo dużo rodziny i kiedy przyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym roku największy huragan w historii Wysp Bahama, huragan Dorian, który poczynił tutaj katastrofalne zniszczenia. Z rodziny Sidney Poitier zginęło wtedy dwadzieścia trzy osoby. Huragan Dorian był jednym z najpotężniejszych huraganów, kiedy, który kiedykolwiek zanotowano w historii. Siła wiatru dochodziła do trzystu kilometrów na godzinę. Uderzył w położoną tutaj na północny wschód wyspę o nazwie Abacos, a potem po dokonaniu zniszczenia tam przesunął się na znajdującą się tutaj na północ trzy godziny promem wyspę o nazwie Grand Bahama. Zdewastował wszystko, straty były katastroficzne. Na szczęście nie uderzył tutaj w, w Nassau, na wyspę New Providence. Także wyspa na szczęście ocalała i dzięki temu można tutaj podziwiać, podziwiać, oglądać <laughs> cały czas jakąś historię, te budynki, które no, mają powiedzmy ze swoje tam niektóre dwieście trzysta lat. Także stoją tylko dzięki temu, że jakimś cudem ten cały huragan y, przesunął się na północ, no i oszczędził New Providence od totalnej dewastacji. Największą atrakcją na Paradise Island jest Atlantis, czyli jeden z największych hoteli, kompleksów, resorts na Karaibach. Zbudowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i tak naprawdę i rozszerzony o nowe, nowe budynki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, mniej więcej w takim kształcie, w takim stanie, jakim go widzimy dzisiaj. Jest, to jest gigant, trzy tysiące osiemset pokoi i słynie z tego, że Michael Jackson miał tutaj swoją suite, czyli jakiś taki, no, apartamenty swoje, które dzisiaj można wynająć za rzekomo dwadzieścia pięć tysięcy dolarów na noc, ale minimalną ilością nocy to jest cztery.
Także no może się kiedyś skuszę, zobaczymy. Gram cały czas tutaj w to, w totolotka, a jak się poszczęści, hmm, czemu nie? Jakaś opcja jest. W każdym razie idąc tutaj można się obkupić w, w dobra wszelkie i wygląda to tak. Idąc do głównego lobby trzeba przejść przez kasyno. Nie ma sobie czego pokazywać. Kasyno jak kasyno. Ktoś był w jednym, to był już we wszystkich tak naprawdę kasynach świata. W każdym razie dla ciekawskich wygląda ona tak. Także kasyno pełne. Tak się zastanawiałem przez chwilę, obserwując sobie ludzi grających, czy na przykład w ruletce nie postawić, nie postawić wszystkiego na czerwone na przykład i zobaczymy, zobaczyć, co się będzie działo. No ale chyba żona by mi łeb urwała. Niestety, aby wejść na, na teren tego całego resort, trzeba, jeżeli się tutaj nie mieszka oczywiście, to trzeba wykupić jednodniowy, jednodniową przepustkę, tak zwany no, pass, za dolarów dwieście, sto dziewięćdziesiąt pięć dokładnie. No w każdym razie trzeba się stąd ewakuować, bo ludzie dostają jakiegoś małpiego rozumu, widząc te wszystkie tutaj kolorowe, kolorowe błyskotki i światełka. Żeby wejść dalej, trzeba już mieć y, taką bransoletkę, ewentualnie te piosek pilnuje, także mysz się nie prześliźnie, no ale chodzi o to, żeby to, to ewentualnie tutaj ogarnąć. Y, bardzo fajnie. W każdym razie, jeżeli ktoś ma na to środki, polecam.
sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów, które trzeba zapłacić za wejście na teren resort, daje nam dostęp do całego kompleksu i wszystkich znajdujących się tam budynków, ale przede wszystkim znajdujących się tam basenów, akwaparku oraz akwarium. Trzeba pamiętać, że w cenę wejściówki nie są wliczone żadne posiłki oraz napoje, ale oczywiście można to wszystko kupić na terenie resort. Tak naprawdę Atlantis nastawiony jest głównie na rodziny z dziećmi i to właśnie ta klientela stanowi zdecydowaną większość gości Atlantis. Rozrywki, które oferuje, są jednak z wyższej półki. Nic dziwnego więc, że pomimo naprawdę słonych cen, resort zwykle pęka w szwach. Tutaj nie tylko można podziwiać morską faunę z deptaka między hotelami, ale skorzystać z niezwykle popularnego akwaparku, którego Lazy River przepływa tunelem przez akwarium z rekinami. Za dodatkową opłatą można także spróbować snorklingu, czy spróbować niezwykle popularnego tutaj pływania z delfinami. A jeśli komuś tego będzie mało, może się zrelaksować na prywatnej plaży Resort Atlantis, która jest przedłużeniem ciągnącej się przez całe wschodnie wybrzeże Paradise Island plaży Cabbage Beach.